Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam was dzisiaj na casehug'u. Pootwieramy sobie dzisiaj tanie skrzyneczki na stronce i jak to odcinek do wygrania są trzy skiny. Co trzeba zrobić? Zasubskrybować kanał, łapka w górę, sobie komentarz i fajnie byście byli na stronkę, link do strony będzie w opisie, pokażę stronce moc, a dzisiaj trzy awki do zgarnięcia, więc co, róbcie swoje i fajnie byście byli oczywiście użyli kodu elzard. Ale co daje kod elzard na stronce? Już wam tutaj tłumaczę. Kod elzard oczywiście daje wam 10% bonusu przy doładowaniu, tutaj sobie go wpisujecie. Macie mnóstwo metod płatności i zobaczcie, co ciekawe, zależy też od kwoty, macie jakieś tutaj, zobaczcie, skrzynki bonusowe, darmowa skrzynka i dołączacie do jakiegoś jednego giveawayu. Bardzo ciekawa opcja i bardzo spoko, wiadomo, plus 10%. Przy okazji na start, jeżeli jeszcze wbijecie z tym kodzikiem, macie dwie darmowe skrzynki, więc polecam sobie wziąć, nawet tylko odebrać skrzyneczki, jeżeli ktoś lubi. Polecam serdecznie. Generalnie są tutaj darmowe skrzynki, można sobie codziennie te skrzyneczki wchodzić, odbierać jakieś ciekawe rzeczy. I dodatkowo levelujecie tutaj swoje konto, tym wyższy level, tym lepsze oczywiście nagrody, lepsze skrzynki i tak dalej. Możecie odebrać jakieś bonusy, jest tego naprawdę sporo. Levelowanie konta jest na wysokim poziomie, widzicie, tutaj jest bonus. Tutaj macie informacje, jak je dostawać i tak dalej. Wszystko możecie tutaj się zapoznać. Polecam serdecznie, bardzo fajna opcja z tymi bonusami. Bardzo mi się podoba, więc jak ktoś takie coś lubi, to spoko opcja. Generalnie levelowanie konta poprzez po prostu granie i zawbijanie się za free, więc to bardzo fajne jest i polecam sobie tutaj expić koncisza. A my co? My dzisiaj sobie tutaj pogramy tanie skrzyneczki. Polecimy oczywiście na Case Battle, no klasycznie. Jakby to nie było. Macie tu jeszcze evencik, też warto wspomnieć. Christmas. Polecimy na Case Battle i spróbujemy sobie tutaj się dzisiaj troszkę pobawić. Pobawić się troszkę. Oczywiście tanie skrzynki. Więc będziemy brali do Case Battle tylko tanie skrzyneczki. Oczywiście najtańsze, jakie tutaj są. I zobaczymy, jakie tutaj będziemy mieli w puli skrzyneczki. Zobaczymy, co tu jest dostępne. Czekajcie. Tak to wziąłem to ja do zera. Pyk, pyk, pyk. Mogę to jakoś tu wpisać. Cena, a tu jest cena, okej, aha, dobra, ale jestem upośledzony, dobra, przepraszam widzowie, ja jestem po prostu lekko upośledzony. Dobra, dajmy sobie od najtańszych skrzynek i potwieramy sobie po prostu najtańsze skrzynki. Damy sobie po trzy skrzynki z każdej. Widzicie, dużo tych skrzynek, więc będziemy mieli dużo testów i dużo sprawdzania. Jestem ciekaw, jak to będzie wypadało. Milspec jest już widzę, to mi się podoba, lubię milspeki. Lucky Farm sobie damy tak do ilu? I samo mijamy, jak jesteśmy hejterami. I dajmy jeszcze tego blinka może. I tyle aż. Kurczę, to jest sporo skrzynek. Za 10 tutaj 80. Dobra. Robimy oczywiście na 4 graczy. No, lubimy na 4. Klasyczną bitwę, nie underdog, nie jakiś share. Potem sobie pewnie potestujemy. A co tutaj mamy? O, ej, ciekawe bardzo, ale dobra, to jest dosyć ciekawa opcja. Też przepraszam do przeczytania, bo to są dosyć ciekawe rzeczy. Dobra, zrobimy sobie tak. Oczywiście no, wybierzemy sobie tutaj bocisza. O, jest i on, no trzeba go dodać, no jakbyśmy go nie dodali, dobra. Dodajmy sobie botka i lecimy z tą bitewką, widzowie. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Dotrzymaliśmy jeszcze jakieś tutaj diamenciki, dodatkowe nagrody. Spoko, dobra, lecimy. Zobaczymy, najpierw te Lucky Teddy. Lucky Ted lecą skrzyneczki, okej. No i tutaj na prowadzenie wychodzi No niestety, o, ale dobrze, dobrze, jest już tutaj jakaś pierwsza spoko bitewka, znaczy bitewka spoko, no wygrana nasza, już Bizona tutaj dropnęliśmy, to widzicie, jak jest rare drop, to się tak zaznacza jakby, okej, to fajny, fajny efekt, podoba mi się to, że tak tutaj wam pokazuje, że coś jest warte więcej. Dobra, lecimy. Bot Duck teraz tu widzę, że coś tutaj poddymił, wychodzi na prostą, ale spokojnie, my się tym nie przejmujemy. Uuu. My tutaj chcemy zgarnąć oczywiście bitewkę dla nas, dla siebie z tych tanich skrzyneczek. Milspec, okej, 2,39, nie jest najgorzej. Jesteśmy równo z panem Bot Jorgo, Bot Jorgo. Jakoś tak, to jest dużo tych botów, to dużo oponentów, bo oczywiście, no wiadomo, i samo będziemy męczyć, ale no czasami lepiej też na kogoś innego tutaj porywalizować. Ej, dosyć równa bitwa, naprawdę wszyscy lecą równo i to mi się podoba, że nie ma jakiejś... Oj, dobra, wykrakałem. P250 Franklin, dobry drop, ale nadrabiamy, nadrabiamy, nadrabiamy. Okej, to są tak fajnie zaznaczone te dropy, rzadsze, bardzo fajne to jest, podoba mi się to. To zaznaczenie tych dropów. No, lecimy dalej. Oj, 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 tutaj Hyperbestia przyleciała nam. Mamy 4 dolarki w naszych skineczkach póki co. Gonimy pana bota Jorjo, który ma dolara 85 więcej. Dobrze, no trzeba było go nadrobić, trzeba było go nadrobić. Fajnie, bo coś dropło, ale tutaj lecą coraz droższe bitewki, znaczy coraz droższe w sumie skrzynki, jakie bitewki, więc szansa na nadrobienie w dalszych skrzynkach jest jakby coraz bardziej możliwa, tak to można nazwać, tak? Tak to można w sumie określić. No kurczę, powiem wam, że trochę nam odskoczył, ale tutaj jeden lepszy drop tak naprawdę może zmienić oblicze tej bitwy, więc jeszcze tutaj kalma. Wierzę w goblinki, wierzę w goblinki, zaraz wlatujemy. Tam jest jakiś gamma Doppler nawet do zgarnięcia jest, no wiadomo. Nie byłbym zły, gdyby taki gamma Doppler poleciał, ale wiecie jak jest. Dobra, lecimy dalej. Dwie skrzynki, dwie skrzynki, dawaj coś, dawaj coś. Fajnie tego Desolate Space'a tutaj drop ostatni. No. Ty, no nie ga... A, nie kosztowało aż tyle, dolar 80. Ej, szkoda, że nie wróciliśmy mocniej. Jakby to kosztowało z dwa skałaki, byśmy to wygrali. Ładna bitwa w sumie, 30 dolarków z 10. To tanie skrzynki. Powiem wam, że fajne są tanie skrzynki. Potestujemy na pewno ich jeszcze więcej, więc to było tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej, do komentowania i trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.